Witajcie kochani na moim kanale. <laughs> Chcę Wam dzisiaj pokazać coś, co właśnie przyszło do mnie. A przepraszam, to jest tarot runiczny, kochani. Ze sklepu osiem. Zobaczcie, pudełko jest takie magnetyczne, tutaj zamykanie, więc mega. W środku mamy runy. Ja kocham runy. To jest moja wielka miłość. I po prostu marzyłam o tej talii. I w końcu jest. Mamy książeczkę. W tej książeczce uff, powiem Wam, że jest boska. Naprawdę. Jak sobie patrzę na to, moja ukochana karta. <coughs> Zawsze. No i jeszcze gwiazda i umiarkowanie. To są takie trzy moje ulubione. I powiem Wam, że to jest moc. Jest tarcza algizowa. Jest kobieta, która oswoiła wielkiego niedźwiedzia. Tutaj mamy wróżkę. No nie, no przepięknie to jest. Ta książka widzę, że jest po prostu taka, wiecie, genialna. Jest ładnie opisane. W języku angielskim ja akurat mam. I no jest moc. Boże. I tutaj mamy podział na opis, co to jest ten runiczny tarot, arkana główne, arkana małe i mamy tutaj e, rozkłady. Książka jest super, powiem Wam, jak się tak nie jest za duża, ale jest wystarczająco duża, żeby przynosiła, wiecie, radość czytającemu. No i obrazki są boskie. Ja się już nie mogę... Do... O Jezu, tam są też runy opisane. No tak, powinny być. <laughs> Tu mamy jeszcze tą małą książeczkę. Mamy ten sklep, bardzo polecam. I one mają tarczę algizową z tyłu. Także coś pięknego. Zaczniemy sobie może tak od początku. Chciałam Wam pokazać tylko ten tył. Okej. Głupiec. Przepiękna grafika. Muszę Wam powiedzieć, przepiękna. Taka porywająca. Od razu jesteśmy w... Ojej, magik. Hmm. Od razu jesteśmy w tej bajce. Od razu jesteśmy w tej opowieści. Piękna kapłanka. Wow. Niesamowita.
Chyba będę tak odkładać te karty. <gasps> Cesarzowa, jaka piękna. Cesarz od razu wyskakuje, mówi. <laughs> To moja żona. <laughs> Cesarz i cesarzowa, przedstawiam się. Tak. Wow, jak te karty świecą. Niesamowicie są zrobione. Przepięknie. Kochankowie. O, jaka tęcza algizowa. Boskie. Rydwan. Magia, zobaczcie, jest magiczne. No i moja, już wiem, moja ukochana karta. To znaczy nie wiem, co będzie dalej, bo powiem Wam, że nie oglądałam tych wszystkich flip through, żeby mieć trochę niespodzianki, tylko widziałam co nieco. Jakość kart spoko. Nie za gruba, ale nie za cienka. Jest ok. Będzie git. <laughs> Mamy pustelnika. Mm. Koło fortuny. Prząśniczki. Trzy normy. Mm. Jak na runie Perdro u Weniksa. Tak. Sprawiedliwość. Oj, oj, oj. Ostra. O. Wisielec. Wow. Śmierć. Super. Mm. Niesamowicie magiczne karty. <gasps> O Boże, jakie to piękne. Jakie ona ma cudowne włosy. Umiarkowanie. Kusząca karta. Umiarkowanie. No to mam kolejną ukochaną kartę. <laughs> Wieża. O, wow! <gasps> Zobaczcie, tutaj mamy smoka. Niszcząca moc. Ta wieża runęła, bo nie miała wyjścia. <laughs> Dosłownie. Zamiast pioruna mamy ogień. Gwiazda. No ciekawe. To jest kolejna talia, w której gwiazda, ta karta, przedstawia mężczyznę.
W elfickiej talii również mam takiego elfa z kolei. Też jest piękna, to Wam pokażę kiedyś. Księżyc. Jak w tej opowieści o dwóch wilkach. Dobrym i złym wilku, tak? Pewnie znacie. Piękne słońce. Trochę jak rydwan. Nawet bardzo jak rydwan. Ale słońce to jest dziewiętnastka. Sąd ostateczny. No, <laughs> fajny anioł, <laughs> nie powiem. Świat. Niesamowite. Hmm. To chyba buławy. Albo nie, to mogą być... Czekajcie, muszę zobaczyć. Nie, to są puchary. Mm, interesujące. Tak, tutaj mamy dwa puchary. Jakiś skrypt runiczny. Oj, piękne. Naprawdę piękne. Czy to jest czwórka? Tak. Czwórka pucharu. Piątka. Niesamowita grafika, naprawdę. Są rewelacyjne. Głębia, niesamowita głębia z nich bije. Świetnie zrobione karty. Ja się trochę wyłączyłam, bo tak, wiecie, przyglądam się i cieszę. Ojejku, jakie to śliczne.
Hm. No niełatwa karta. To są chyba buławy, tak? Słuchajcie, nie mam pewności, muszę to zobaczyć. Odwrócona tarcza, a, odwrócona Algis, runa. No. Nie, to są, słuchajcie, monety. Ja już nie wiem. Nie wiem. Muszę to na spokojnie sobie. Na tych kartach są wpisane bindruny, czyli skrypt runiczny w postaci znaku graficznego, jednego. O, i jeżeli kochacie runy, to zapraszam Was do siebie na portret runiczny. Niesamowicie pięknie pokazuje nasze potencjały, nasze możliwości, nasze dary, etapy w życiu, jakie nas czekają, nasze cienie. Niesamowita podróż. Nie, tu są dopiero buławy. Tam były pentakle, monety inaczej. Piękne. Piękne, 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 piękne karty. No zobaczcie to. Berkano. Mm. Romantic Full H D. <laughs> Tu trochę gorzej to wygląda. <laughs> W sensie energetycznym, ale oczywiście pięknie zrobione. Mm. Wow. Hmm. Bardzo dobrze zrobione karty. Piękna grafika i twarze. Przez chwilę myślałam, że to Aragorn, ale nie. W sensie Viggo Mortensen. <laughs> Oj, mocne. One wyglądają trochę jak zdjęcia, trochę jak obrazy. Trochę jakbyśmy oglądali film. No niesamowicie przenoszą w ten świat. Niesamowita podróż. Mm. Mnóstwo detali. Pięknie zrobione karty. Tutaj widzę. Okay.
Trójka mieczy. U, ulala. No zobaczcie to. Dwójka mieczy. As mieczy. Hm. Czuć energię. O wow. Król buław. No, król buław jest fajny. <laughs> Królowa buław. Mhm. Czat. Paź buław. Nie, to rycerz buław. Boże, co ja mówię. <laughs> Piękne. Paź buław. Z pewnością, ojej, jakie to też piękne. Książka, ta książeczka tutaj, oj, tak, tak, zaraz zrobię porządek z tymi moimi pięknymi nowymi kartami, ale jedną ręką tutaj <laughs> operuję, więc dlatego mamy taki bałagan. No, ta książka będzie wiele wyjaśniała dla osób, które mm, może nie wiedzą nic o mitologii i nie znają też run. No, na pewno, na pewno też pomoże adeptom tarota e, połączyć te dwie piękne sfery. A tak, to będzie niesamowicie piękna podróż, już to wiem. Dobrze, kochani, przepraszam za chaos. Dziękuję za filmik, za wasz czas, jeśli ktoś dotrwał do końca. I co, może sobie tak o zrobimy. Co my tu mamy? Dziewiątkę. Dziewiątkę kielichów. No, karta pełna obfitości. Obfitości wiedzy, znaczy talia. E, wiedzy, przesłań. Na pewno nikt nie wyjdzie głodny <laughs> z takiego czytania. Wszyscy dostaną to, po co przyszli, będą nasyceni wiedzą i odpowiedzią na zadane pytanie. Magiczna, niesamowita, piękna talia. Zapraszam Was, kochani, do podróży. Magicznej podróży do świata run i tarota. Buziaki, pozdrawiam Was serdecznie. Miłego wieczoru, dnia, nocy. Pa, pa!